Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie pierwszy wyjazd trzydziestki z garażu po zimie i po tym remoncie. Będziemy, będziemy yy, zalewać wodą. Zamykam tutaj kraniki, jeden i drugi. Tam w bloku jest wymieniony na nowy. Może się nie będzie lało z niego wreszcie. I jeszcze wyszła taka sprawa, że musiałem wymienić pompkę zasilającą, bo od tej starej się tutaj urwało, jak się śruba trzyma na, na tym takim, no nie wiem, no tym czymś tutaj na tym drucie, to się połowa tego ukruszyła i musiałem wymienić na nową. Widzę, że tu jest ropa, ale mam nadzieję, że to po prostu zostało z odpowietrzania mi tu jeszcze jak zakładałem ten wężyk, a nie się leje, ale no to popracuję trochę, to zobaczymy, jak to będzie. Sprawdzimy jeszcze olej w pompie wtryskowej, bo musiałem tutaj nalać nowego, jak tą pompkę wymieniałem. Tu jest taki bagnet, tu jest śrubka, odkręca się. I tam jest, u mnie jest poziom minimalny tylko zaznaczony i nie wiem właśnie, czy, czy to powinno być maksimum też zaznaczone, czy, czy nie. I teraz musimy zerknąć sobie. Być to jest, tylko czy jest go wystarczająca ilość, bo lałem na oko. Popatrzmy. Chyba jest dobrze. Jeszcze nie będę kupował tego oleju, tylko jak trochę traktor przejedzie, to, to wtedy sprawdzę stan. A dolewa się oleju tutaj tą nakrętkę, ten korek się odkręca i się dolewa. No w tych pomp nie ma już tego wzbogacacza tutaj, co daje dawkę paliwa, ale jest to samo. Wchodzi oleju zero przecinek sześć litra według tego, co tam się orientowałem w internecie. Zamykamy maskę i lejemy wodę. Wodę sobie wlejemy. Wodę mam z deszczówki, z bańki. Dlatego też tu położymy szmatę trochę, żeby nie leciały te wszystkie paprochy, co tam są. No na pewno coś spadło z rynny, z deszczu. Ajajaj, się leje. Po tej szmacie zamiast ze środka. Trzeba powoli lać, jak się cedzi. Zaraz będę patrzył, czy kraniki dobrze dokręciłem. A co będę robił? No drugą dawkę wapna będę siał. Jest teraz ładna wiosenna pogoda, jak nie luty. I trzeba będzie to wywieźć na pole. Jeszcze jest nie wszystko obcięte, to da się wjechać tam, gdzie trzeba, tak żeby po patykach nie jeździć.
Będziemy zaczynać sezon pomału. Ślęzy już mam przygotowane do, do pryskania. Także tylko kwestia obcięcia, żeby pozbierać te gałęzie i będzie git. Jeszcze tu przyszedłem na drugi dzień zobaczyć, jak traktor postał trochę, jaki jest poziom tego oleju w pompie. Jeszcze Wam pokażę tą starą pompkę zasilającą. Ona ma tutaj inny mechanizm. Ja się bałem w ogóle, że to nie będzie pasowało. Zobaczcie, ona tutaj ma takie, takiego, takie kółeczko, to się kręci, ale też się i wciska. I się później wykonałem telefon do przyjaciela, bo <clears throat> w tej nowej, co kupiłem, to nie ma tutaj takiego kółeczka w tej pompce, tylko jest taki po prostu bolec tutaj. On się też chowa, tak jak to się tak wciska, o. No i się okazało, że to ta pompka działa na tej zasadzie, że to się wciska. Ja nie wiedziałem, no ale wykonałem telefon do przyjaciela i dziękuję za fachową pomoc. I przy remoncie, i przy tym. I tego, i co? No i ta nowa, jak widać, pasuje, wszystko śmiga, wszystko działa. Na szczęście. No i patrzę, i patrzę, i patrzę. Trzeba wytrzeć bagnet, wsadzić jeszcze raz. No patrzę i się nie wiem, czy się dopatrzę. No właśnie. Los. No kropla się robi, ale w którym miejscu jest ten, powiem wam, ten poziom, to za nic ja nie widzę. Pod światło jeszcze spojrzę. No teoretycznie to jest sporo nawet. Dobra, już widzę, odkąd jest. Jest git. Nie trzeba nic dolewać. Jeszcze tą pompkę tu raz obtarłem dokładnie, bo tutaj trochę tej ropy było. Jeśli będzie się jeszcze lało, to prawdopodobnie spod tej tutaj podkładki. O, widzicie, jak jest ten, jak wchodzi tutaj wąż, tu jest chyba niedokręcony, mi się wydaje, bo tu jakby jeszcze troszkę tej ropy było. No zobaczymy, będziemy patrzeć. No, mam nadzieję, że nie jest nowa pompka i się nie leje. To różnie z tymi częściami teraz jest nowymi. Dobra, nie gadaj głupot i idź do domu. No dobra, to idę. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.